Gmina Strzegom przystąpiła do konkursu 100 placów zabaw na 100 lat Nivea. Jeżeli gminie uda się znaleźć wśród pierwszej setki, na której place oddano najwięcej głosów na stronie internetowej 100latnivea.pl, to już tylko dni będą dzieliły mieszkańców pobliskiego Jaroszowa od powstania tam nowego terenu przeznaczonego dla najmłodszych.
Plac zabaw zostanie zlokalizowany w centrum Jaroszowa, największej wsi gminy Strzegom, liczącej ponad 2000 mieszkańców, na terenie przylegającym do zespołu szkolno-przedszkolnego. Dzięki takiej lokalizacji będzie łatwo dostępny dla mieszkańców Jaroszowa, a także stanie się uzupełnieniem oferty edukacyjnej dla miejscowych przedszkolaków i uczniów klas młodszych. Plac zabaw będzie oświetlony i ogrodzony. Dzięki temu będzie miejscem bezpiecznym i nienarażonym na ataki wandalizmu.
Place, które można wygrać w konkursie, posiadają m.in. dwie huśtawki, piaskownicę, ławkę, kosz na śmieci czy też sprężynowe bujaki.
Szczegóły na temat konkursu znajdziecie Państwo na stronie www.strzegom.pl. Bardzo gorąco i bardzo serdecznie zapraszam wszystkich mieszkańców miasta i gminy Strzegom do zaangażowania się w akcję i oddanie głosu na plac zabaw w Jaroszowie. Pomóżmy dzieciom spełnić swoje marzenia i zagłosujmy.